Włosy East European Hair są włosami najwyższej jakości. Są to włosy wschodnioeuropejskie, zwane także słowiańskimi. Moim zdaniem są to włosy, które bardzo dobrze się noszą, są bardzo łatwe w użytku domowym u naszego klienta. Bezproblemowe jest przeczepianie włosów, podciąganie włosów. Usługa jest szybka. Włosy są lekkie, nie obciążają naszych naturalnych włosów. Włosy są lśniące, są nieproblematyczne, mają bardzo gładką strukturę. Z czystym sumieniem mogę polecić każdemu salonowi pracę na tych włosach.